Nie mam dosyć czasu na twe brednie, mam tylko 5 miejsc.
Bez gimbala nie zrobię nic, kurwa, no, a nie potrafię tego skalibrować. Ostatnio mi to Honi robiła. No trudno. Dzisiaj ma też padać śnieg i jutro też ma być śnieg, więc... Co kurwa rotate your phone, ty kurwo jebana. Kurwa, zaraz spierdolę to zaraz. I zobaczcie, ja zaraz stracę kurwa tego. Stracę trakcję i się wyjebie to, no kurwa mać! Kurwa, rozpierdolę tą planetę. Chujową. No to nie ma sensu, no to nie jest moja wina, no nie potrafię tego zrobić, no. Chujowy ten gimbal, zaraz go rozpierdalam, kurwa. Nie, no chuj, kurwa, robię bałwana z trzech kulek, spierdalam na chatę. Jebać tą zimę, kurwę. Pa jaki śnieg, kurwa. Raz ugniatasz i jak takim czymś dostajesz headshota, to po prostu cię, kurwa, zabija. Krzywo trochę. Co ci, kurwa, poradzę? Kurwa, kurwa! Widzowie, kocham was! Ale to nie jest moja wina. Wadliwy sprzęt. No nie zrobię innego, no nie zrobię, no kurwa chciałbym, no kurwa chciałbym, no. Skam to kurwa jak z pizdy wyszedłeś, to cię stara oszukała, że kurwa ona cię urodziła z probówy, dzieciaku ty. Ja pierdolę, jakbym tutaj, jakbym mógł tu toczyć kulę, zrobię jedną. Dobra, koniec streama. Kurwa, no ja pierdolę. Jest jakiś operator we Wrocławiu, co ma wolne, kurwa? Już ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Ja tam powinien być gdzieś Sky Tower za mną. Kurwa, zburzyli go? To kurwa nie. Mgła jest chyba. Czekaj, no nie mam planu, może ulepię wielką kulę. Kurwa, to <laughs> jeszcze ten cwel się rozpierdolił, ty. On kurwa nie przeczytał żadnej wiadomości? <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Egzekucję se wykonuję. Czat zapierdala, ja widzę po 3 wiadomości. Wszyscy macie niki, kurwa, w tym samym kolorze i wszystko jest w tym samym kolorze i ja jeszcze jestem, kurwa, na białym tle, gościu. Ja tu nic nie widzę. Nic, kurwa, nie widzę, co wy piszecie. Przerzucam się na bycie youtuberem. Codziennie odcinek jakiś na YouTube i spierdalam z tego Twitcha. Nikt mnie tu nie lubi.
Rekin idzie do mnie? <laughs> Zajebiście. Plecak, kurwa, cały oblepiony tym gównem. Ja pierdolę, no czemu to tak jest? Nie no, idę awanturę w domu zrobić, bo to tak nie może być. Kurwa, patrz, jest 5 stopni, jak już kurwa <laughs> śnieg trawę wyrywa, chłopie. Jest taki rozpierdol. Ej, widać coś w ogóle? No nie jestem w stanie tego niżej obniżyć. Ty, a może zrobię jakiś gimbal z patyków? Mogę uważnie oglądać lifehacki Disa, pewnie bym sobie poradził teraz. To jest jakaś imba, no kurwa, ludzie się na mnie patrzą jak na kretyna. O, kurwa, przecież tu siki, kurwa, na tym śniegu są jakieś wczorajsze. Chuj, nie bałwan, tylko cwel to będzie jakiś. Widać tą piłkę ze śniegu? Nie widać jej. Za szczara robota. Nie widać tej kurwa kuli, gdzie ona jest? A widać ją teraz. Ślimaka znalazłem. Tu niech sobie żyje. Chociaż on już chyba i tak ma deda. Rękawiczki mi przemokły, ja pierdolę. Kurwa, widzę, to już 20 kilo waży. Może to nie wygląda. To jest takie kurwa średnie, nie? Ale nie potoczę sam lepszego. Dobry jest taki kulek na pierwszą kulę? Nie, to nie waży 20 kilo, chłopie. Nie, to nie, to bardzo dużo waży już. Małego to ty masz fiuta, małego. Ej, jakiś chłop chyba na policję dzwoni, że ja tu kurwa krzyczę na polu, rozumiecie to? Alerty znowu nie działają, chuj kurwa w ten streaming IRL, ja nie potrafię tego robić. Nie ruszę tego kurwa, zesrałem się, przysięgam wam, nie da się tego już ruszyć. Kurwa. Jak to jest cwelnie bałwan. Jak... O kurwo jebana.
Jak jestem w stanie rozpędzić tą kulę, to jest okej. Ale ona potem się lepi tylko z jednej strony i ona się zamienia w kwadrat. I potem to przerzucenie, kurwa, tyle mocy mnie kosztuje. O chuj. Wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi? Że to się robi taki, kurwa, rolka sushi się robi. Że tu jest, wiecie, że tu jest okrągły, ale po bokach jest chuja. Już tej kuli nie ten, nie biorę jej. Co nie zesraj się, kurwa, zaraz na ciebie się zesram. Ty już, kurwa, takiego nie nawet nie ulepił, ty frajerze. Ściółkę tam jakąś wyjebało. Ni chuja, nie podniosę takiej kuli, kurwa. Ty się kto z 200 ton waży. To, co teraz podniosłem, to jest minimum z 400-500 kilo. Także, kurwa, to nie jest bałwan? A co to jest? Jest bałwan. A poprawiamy mu tą śnieżną skórę, czy nie? Żeby nie miał tych patyków? Tylko to mi zajmie z 3 miesiące, kurwa. Nie dam rady, widzowie. Zobaczcie, w jakich ja ścierach to lepiej. Muszę, kurwa, wziąć takie puchowe rękawice. Ten śnieg jest, kurwa, z 5 stopni. On ja mam całe mokre ręce, kurwa. Ja umrę niedługo. Oczywiście w GTA 5 to umrzyj. A ja cię znajdę. Masz bana, gościu. Git? Wielkie ciało, mała głowa. Jak niektórzy na czacie. Typo już gada chyba z 15 minut przez telefon, kurwa, nie wiem, co on robi. I stoi w miejscu, a jest na spacerze z psem, więc zaraz tu będzie chyba straż miejska. Zony, pisz, gdzie to ci... Nie, no już... <laughs> Nie wiem, gdzie ja jestem, kurwa. Przed górką tą taką, co byłem ostatnio. Dam sobie radę, a jutro? Jutro, kurwa, takiego bałwana lepię. Ale żeby ulepić takiego ładnego, jak jest na jakichś zdjęciach, kurwa, instagramowych, to trzeba być w Alpach. Przecież tu, kurwa, to ja wam potem z bliska to pokażę. O, takie mele mi się zbierają, przepraszam. Dobra, powiększę jeszcze trochę czachę.
Polska górą!
<coughs> Zaraz wam pokażę jego ryj z bliska. To jest jak krzyk muncza, kurwa. Zrób mu fiuta? Dobra.
Kurwa, jeszcze to cwelostwo od tych się wyświetliło i... Ja pierdolę, widzowie, ja zwariuję, kurwa. Nie, dzisiaj to są jakieś warunki ekstremalne, ja pierdolę. Zaraz picie moczu będzie jak Bear Grylls, żeby się ogrzać. Albo szczanie na łapy chociaż. Ale mi zimno. Dobra. Tak się prezentuje mój ziomek. Czemu jest takie przybliżenie? Kurwa, to miały być oczy. To jest wakacyjny z perełką. I tu ma taką rękę, kurwa, no. Myślę, że tak na pół w skali do 10 można go ocenić. Ja pierdolę, jak wieje. No co, Czyścioch, no w Polsce żyjemy jebanej, kurwa, gdzie z bałwana to od razu z trawą wyrywasz. Dajcie pół na 10 i... Kurwa. Jak ktoś go rozwali, to jest cwel. Ale zimno, ja pierdolę, serio, widzowie, kurwa, to jest... Zimno w ręce, zimno w ręce. Dobra, zagrzewam się chwilę. Zajeb mu w czachę. No ale po co? O, piesek biegnie do mnie. On na bałwana szczeka. Ojejku. Taki mały pitbullek francuski. Wiecie, co bym mu zrobił? Wiecie, co bym mu zrobił, gdyby nie właściciel? Wziąłbym go i tak... Co ty piszesz? Co ty piszesz o jakiejś zoofilii, gościu? Ja kocham pieski. Bym mógł go pogłaskać, ale się bałem, że mnie ugryzie, jak tak na mnie warczał i na bałwana mojego. Ale kicha, kurwa, z tym streamem wyszła. Przepraszam was, widzowie, kurwa, ale no... Lepiej zrobić kichę, niż nie zrobić nic. Nie, nie niszczymy go, niech tu stoi chociaż do jutra. Może spadnie, bo dzisiaj ma padać, całą noc ma padać. W ogóle wczoraj co się kurwa działo, chłopie. Ja wychodzę o północy. Ja wychodzę o północy z domu z psem. Trochę później, no pierwsza była. Ja pierdolę, się czułem jak w jakichś Alpach. Nie było różnicy między poziomem śniegu na chodniku, a na jezdni. I kurwa idę, idę i to takie jak ten śnieg tak pęka pod naciskiem, nie? Pod ciężarem tak się ugniata i cały czas tak trz, trz, trz. Zajebiste to było, kurwa. Nie czułem tego chyba z 10 lat, nie? Z 10 lat, kurwa.
Psu odpierdalało, pies brał śnieg do ryja, kurwa, wyrzucał go, kurwa, gryzł nas, rozumiecie to? Dobrze, że jej na przykład nie spuściłem, bo by kurwa uciekła pewnie. W sensie nie kurwa pies, tylko że kurwa, żeby uciekła. Bo pieska kochamy naszego. Uff. Nie będę kopa w swojego bałwana walić, chłopie. Będzie chciał jakiś widz. Jak przyjdzie tu jakiś widz i go rozjebie i on mnie oznaczy, to go wstawię na Instastory. <laughs> A jestem... Czekaj. Tam jest taka górka, co byłem na niej ostatnio. I... O. A ja jestem... O, tutaj jest taki żółty most. Most, kurwa. Co to kurwa jest w ogóle? Jakaś rura. A tu jest bałwan. Kto znaczy go na story? <laughs> A tak naprawdę będę miał wtedy twoje dane i przybiję ci piątkę i zgiftuję subskrypcję.
Nie siedzę na Haiti, o, nie siedzę w London City, no bo COVID rozpierdolił świat. Siedzę w domu, gram w gry, robię streamy, piszę GG. Na Walkmanie znowu leci młody Genie, Young EG.